Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na otwarciu ofert w przetargu nieograniczonym pisemnym na dostawę części zamiennych do tłoczni ścieków Strate. W terminie wpłynęła do nas jedna oferta. Jest to oferta złożona 7 listopada. Przystępuję do jej otwarcia. Oferta ta złożona jest przez firmę Awatech Spółka z o.o. z siedzibą w Rybniku, ulica Jankowicka 23/25. A kwota, na jaką opiewa oferta, to 185 089 zł i 50 groszy. Kwota ta podana jest netto. 185 089 zł i 50 groszy. Awatech, Rybnik. To by było na tyle. Bardzo Państwu dziękuję. Zapraszam do śledzenia kolejnych postępowań.